Plaster Alavida. Plaster Alavida zwiększa wilgotność skóry o 80% i to 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. Jest niezbędny na takich wakacjach, jak ja jestem w tej chwili, ponieważ chroni przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym. Dlatego nie musicie stosować filtrów. Oczywiście z umiarem należy wystawiać się na słońce, ale ten plaster zapobiega przed zaczerwienieniem, przed podrażnieniem, przed oparzeniem. Nawilża skórę 24 godziny przez 7 dni w tygodniu, poprawia jędrność i są na to badania naukowe. 80% osób stwierdziło już po 3 tygodniach stosowania Alavidy, że skóra polepszyła się w znaczący sposób. Zapraszam, jeśli chcecie więcej informacji, zapraszam do kontaktu i pozdrawiam z przecudnych wakacji.